Konferencję. Dziękuję za przybycie dziennikarzom, dziękuję trenerowi, a także zawodnikom. Chciałbym, żeby takie konferencje były już cykliczne i co czwartek, abyśmy się spotykali zarówno przed meczem wyjazdowym, jak i w Elblągu. Wtedy jest najlepsza okazja, aby porozmawiać o tym wszystkim, co się działo przez ten tydzień, o planach na najbliższe spotkanie. No, możemy także wybiegać z planami na, na przyszłość. Trener Tomasz Arteniuk i zawodnicy Paweł Byrski i Mateusz Roszak. Także zapraszam.
Zarządu, za co w imieniu zespołu serdecznie dziękuję. W tym tygodniu będą zrealizowane pozostałe kwestie. To są ludzie, którzy pracują w tym klubie od, od czterech dni. Mieliśmy jeszcze do tego weekend, więc, więc dajemy sobie troszeczkę, troszeczkę tutaj tolerancji, ale zapewnienia są takie, które już po czynach widać, że, że to wszystko idzie w takim kierunku, w jakim powinno być. Ja jeszcze raz podkreślam, tutaj nie chodziło o pieniądze. Tu nie chodziło o to, że były zaległości. Chodziło tylko o kwestię szacunku, o to, że mówiło się, a potem się nie dotrzymywało słowa. A co więcej, czasami się mówiło i się uciekało, co było bardzo żenujące i co wpływało naprawdę w sposób dramatyczny na, na zawodników. My zdajemy sobie sprawę, że w klubach są problemy. Nie jesteśmy, nie oczekujemy raju na ziemi, że będziemy mieli wszystko dotrzymane i idealnie wypłacone. Dlatego
Dlatego, że atmosfera w szatni jest naprawdę dobra. Wszyscy praktycznie się dogadujemy, nie ma z tym problemu. Yy, Długi okres przygotowawczy i mieliśmy dość sporo czasu, żeby zgrać zespół i myślę, że, że pokazujemy, że w miarę, w miarę to wszystko dobrze funkcjonuje. Także myślę, że nie ma z tym problemu.
Gra się lepiej niż w poprzednim zespole? Pytanie takie.
Tak, myślę, że myślę, że tak. Tam już nie będę wracał do starego zespołu, były jakieś konflikty, przeszkody, nie chcę do tego wracać, ale teraz naprawdę jest ok i myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
I czy ta dobra atmosfera też przekłada się na to, że pokazujecie dobrą piłkę?
Tak, na pewno zdecydowanie szatnia, szatnia przekłada się na boisko i, i tak jak powiedziałem, no, nasze wyniki mogą to wskazać.
Mhm.
Mateusz, jesteś ważną osobą w, w tym zespole, co pokazuje, pokazują mecze. Trener na ciebie stawia. Powiedz, jak to może wpłynąć na, na twoją decyzję i chodzi tutaj o zakończenie sezonu. Jak wiemy, tobie się kończy kontrakt. Czy, czy wiążesz przyszłość z Olimpią?
Mm, nie chciałbym teraz mówić co do mojej przyszłości, aczkolwiek uważam, że Że Olimpia Elbląg to jest takim klubem, w którym warto grać, warto się rozwijać. Tym bardziej z trenerem. Uważam, że jego baza tutaj treningowa, jego warsztat trenerski jest, jest na odpowiednim poziomie i mogę swoje umiejętności powiększyć.
Na gardle, czy ten nóż już gdzieś tam się oddalił od gardła?
Nie, myślę, że nie, że, że nadal dążymy do tego, żeby zdobywać kolejne punkty. Jak spojrzymy w tabelę, graliśmy praktycznie z samą górą, zdobyliśmy tych punktów szesnaście, no i teraz przyjdą, no jeszcze może nie przyszły, ale przyjdą te teoretycznie słabsze, słabsze mecze w sensie przeciwnika, ale uważam, że, że powinniśmy nadal łapać te punkty i zdobywać, zdobywać yy, laury.
A czy teraz jest większa presja właśnie przed meczami z tymi zawodnikami, że tak powiem, które też walczą o, o utrzymanie?
Tak, na pewno ciężko będzie się grało z drużynami, które trzymają nóż na gardle, który, które tam dołują i w ogóle. Ale uważam, że, że przy naszej sile, przy naszej rywalizacji w zespole uważam, że nie powinno być dużego problemu.
Ale czy z Przebojem, z, z Concordią, czy z tymi zespołami z dołu tabeli zobaczymy zespół grający dużo bardziej ofensywnie, który nie skupia się tylko na tym, na tym bronieniu jeden zero i czy na przykład waszym zdaniem wygracie, nie wiem, cztery, odblokuje się na przykład napastnik i, i, i sypnie hat-tricka. Czy, czy myślicie, że właśnie taki scenariusz może być?
Wie pan co, ja bym sobie życzył, żeby wszystkie wyniki były po jeden zero. Nie, to, to jest, to jest fajne, ale, ale to nie będzie taki łatwy mecz, bo, bo, bo ta drużyna zamuruje, zamuruje bramkę po tym, co widzi, co po prostu patrzy w tabelę, bo oni może nawet nas nie widzą, tylko po prostu słyszą.
No generalnie jeden.
Na pewno taka jest sytuacja i, i przy takim na przykład Kolejarz czy ktoś jak przyjeżdża do nas, yy, czy Ruch Wysoki Mazowiecki, no to oni po prostu są pewni tego zwycięstwa i oni szarpią do przodu, a, a takie drużyny, które po prostu będą każda minuta dla nich lecieć, także strzelmy tą jedną bramkę, bądźmy szczęśliwi.
Co mówią ci zawodnicy, tak jest w tej szatni, każdy tak mówi. My naprawdę już nie chcemy grać o utrzymania. Powiem tak, jeżeli żeśmy się sprawdzili w takiej sytuacji, gdzie jechaliśmy na pierwszy mecz do lidera, który nie przegrał meczu od x lat na swoim boisku. Myśmy tam wygrali. Następnie przyjeżdża Ruch Wysokie Mazowieckie, kto się zna na futbolu, widział, w jaki sposób prowadzi grę. Naprawdę super zespół, wygrywamy. Resovia osiemnaście meczy. I myśmy grali z tym nożem na gardle. E, zdobyliśmy te punkty, tak jak tutaj Paweł mówi, ja się chyba też z tym zgadzam. Myślę, że teraz będzie nam łatwiej. Zresztą chłopacy sami mówią, że odczuwają już taką troszeczkę mniejszą presję, łatwiej im wychodzi to operowanie piłką. E, my, wydaje mi się, że będzie łatwiej, ale znowu trudniej, bo przeciwnik nas doceni i, i ten przeciwnik, z którym będziemy grali, wycofa się. No i powiem tak, mm, myślę, że ci ludzie, ludzie, którzy są w zarządzie, są zarażeni bakcylem piłki nożnej, są zarażeni tą Olimpią według ich marzeń, ale proszę sobie zdawać sprawę, że to nie oznacza, że wszyscy zawodnicy zostaną, czy to jest równoznaczne z tym, że ja zostanę. Ja powtarzam, wykonałem coś, czego nie... Ja przychodząc tutaj po miesiącu czasu, Jak zobaczyłem, jak się ze mną podpisuje umowę, jak przez pierwsze trzy miesiące nie otrzymałem wypłaty, to powiem Państwu, że byłem przekonany, że nie ma szans na to, żeby cokolwiek się tutaj zmieniło. To, co się stało po dziewięciu miesiącach, to jest coś według mnie nieprawdopodobnego i to jest gwarancja na sukces. Ale do tego sukcesu będzie musiał podejść rozsądnie zarząd, państwo się będą musieli przyczynić, przyczynić i myślę, że teraz jest też pora na tych wszystkich kibiców, żeby pokazać, że kochają swój klub i są w stanie e, wspólnie z zarządem zadziałać. Nie możemy zrobić tak, że będą, będzie nagonka na zawodników, proszę nie wybierać ofert, proszę nie wybierać klubów i tak dalej. Teraz kamyczek jest po stronie tych osób, które chcą coś zrobić w Olimpii.
Dziękuję za przybycie dziennikarzom, dziękuję trenerowi, a także zawodnikom.